Witam was wszystkich bardzo serdecznie z mojego drugiego, tak, dokładnie, z mojego drugiego poradnika. Yy, I pewnie widzieliście już, yy, to jest akurat sztuka dla tych, którzy nie umieją robić sto osiemdziesiąt. I tak, dzisiaj będziemy się zajmować sto osiemdziesiątkami. Nie wiem, jak wy będziecie to robić, ale każdy ma jakąś swoją opcję. NoLife już pokazywał tam jakiś filmik yy, o sto osiemdziesiątkach, ale ja wam pokażę, jak ja przechodzę sto osiemdziesiąt. Więc tak, yy, najważniejsza... Super, yy, trochę mi laguje. Najważniejsza rzecz yy, to, żeby wyskoczyć z drugiego, z tego klocka, nie z pierwszego o tego, tylko żeby wyskoczyć tak jakby z tego klocka i gdy zaczyna, i gdy wystartujemy i, i naciśniemy spację, żeby, i będziemy w powietrzu, to teraz musimy naciskać A i myszkę lekko przekręcać na drugą stronę, tak jak zrobię to y, za chwilę. Więc tak, mm, już pokazałem wam, jak się robi, Jezu, jak się robi sto osiemdziesiątkę zwykłą. Jeżeli ktoś chce tak jakby wyjść z grupy, być lepszym, że jestem taki boski, to może przekonać innych, robiąc w taki sposób, jak teraz pokażę. Więc dziękuję, że oglądaliście ten krótki poradnik. Mam nadzieję, że się wam on spodobał i pomógł, bo jeżeli tak, to nie obraziłbym się za komentarz oraz łapkę w górę. Więc dzięki, siemanko, do następnego odcinka, który pewnie zaprezentuję, nie wiem, co to jeszcze będzie, ale coś na pewno będzie związane z parkurem, bo tu jestem parkurowiec w ogóle. No, no więc siemanko, trzymka się i cześć!